Co warto wiedzieć o zombie? Jak Ci się podoba, to zostaw suba i dzwonek, bo mało nam brakuje do 15 subskrybentów. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie zachęca do robienia więcej. Zobacz również ostatni film. Tyle ze wstępu, zapraszam do oglądania. Zombie. Najczęściej występujący w grze agresywny mob, który spawnuje się w ciemnych lub słabo oświetlonych obszarach. Zaatakuje gracza powoli, do niego podchodząc i zada obrażenia przez kontakt. Podobnie jak szkielet, zombie zapala się w świetle dziennym. Zombie został dodany w Survival Test jako drugi mob, po usuniętym człowieku. Po jego zabiciu uzyskujemy zgniłe mięso. Zombie ma wysokość 1,9 i szerokość 0,6 bloku. Siła ataku w danych poziomach. Odradzanie. Wszędzie prócz nieosiedlonych bloków, pół bloku i szkła przy świetle mniejszym niż 7. Naturalne wyposażenie. Uzbrojony zombie. Zombie mogą podnosić leżące przedmioty. Te zombie podniesie każdy przedmiot, który będzie w pobliżu. Lecz jeśli przedmiot jest zbroją, narzędziem czy bronią, zombie założy, będzie nosił ten przedmiot. Czasami zombie odradza się z tymi przedmiotami już założonymi. Dodatkowo te przedmioty mogą być zaklęte w różnych poziomach gry. Zachowanie. Zombie posiadają najbardziej zaawansowane zachowanie spośród wszystkich wrogich mobów. Atakują gracza bezbłędnie, oddając do niego drogę pośród przeszkód i zawiłych korytarzy. Mimo iż drewniane drzwi potrafią wyłamać tylko na poziomie trudności ustawionym na trudny oraz oczywiście hardcore, to częściej starają się je wyłamać również na niższych poziomach. Atakują również osadników i potrafią zmienić ich w swoich pobratamców. Światło słoneczne powoduje ich palenie i śmierć, więc te poszukują w dzień ocienionych miejsc oraz wody, chroniącej przed ogniem. Czasami te, w zależności od poziomu trudności zombie, spawnują się w zbroi, chroniącej ich przed obrażeniami lub z bronią taką jak miecz, zwiększają możliwość ich ataku. Często też mogą podnosić porzucone zbroje lub narzędzia i przedmioty z ziemi, które jednak po zabiciu ich zawsze wypadają. Zombie potrafią przyzywać inne zombie do pomocy. Jeśli gracz zaatakuje jednego w pobliżu i jest jeszcze kilka, od razu rzuci się na niego cała grupa.
Zarażony osadnik. Osadnik zombie. Wygląda jak zombie, z dodatkiem głowy wieśniaka oraz zniszczonej szaty osadników. Jest 5% szans na to, że się spawnuje zamiast zwykłego zombie. Jeśli zombie zaatakuje wieśniaka, jest szansa, że go zainfekuje. Na trybach trudny 100%, normalny 50%, łatwy i pokojowy 0%. Po czym przekształci się w wieśniaka zombie. Najczęściej zdradza się to podczas obrządzeń wiosek. Aby uzdrowić wieśniaka zombie, należy najpierw wrzucić w niego eliksir słabości, a następnie dać mu normalne złote jabłko, klikając na niego prawym przyciskiem myszy. Usłyszymy głośny, syczący dźwięk, po czym nasz pacjent zacznie drżeć. Należy odczekać 3 minuty. Zaleca się chronić go, ponieważ inne zombie zatrzymują proces leczenia. Otrzymaliśmy zdrowego, normalnego wieśniaka. Jeśli podczas przemiany miał na sobie zbroję, po prostu zniknie na wieśniaku. Przedmioty w oknie handlu również się zmienią. Przemiana w utopca. Kiedy zombie doświadczy kontaktu z wodą przez minimalnie 30 sekund, zacznie trząść. Jeśli będzie w wodzie przez minimalnie 45 sekund bez przerwy, zmieni się w utopca. Kurzy jeździec. Kurzy jeździec to bardzo rzadki wariant dziecka zombie. Jest to małe zombie ujeżdżający kurczaka. Podobnie jak pajęczy jeździec. Taki rodzaj zombie nie otrzymuje obrażeń od upadku. Ciekawostka. W wersji Classic 0.24 dodano zombie.